Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj odbędzie się aktualizacja moich roślin domowych. A że będzie ona z tego pokoju, gdzie roślin jest najwięcej, więc film podzielę na dwie części, żeby nie wyszedł zbyt długi. Więc jeśli jesteście ciekawi, jak zmieniły się na przestrzeni czasu moje rośliny, to zapraszam Was do filmu. Więc zacznę od monstery. Ona powróciła na swoje miejsce. Niestety była ostatnio na wygnaniu ze względu na choinkę, bo wcześniej tu stała choinka. Zazwyczaj w ciągu całego roku stała monstera, no ale wiecie, święta były, więc no musiała się poświęcić biedna i poszła do mojego syna do pokoju, ale ja nie widzę, żeby jej jakoś to zaszkodziło. Co prawda nie wypuściła żadnych, no nie, w sumie wypuściła, bo tutaj kiedyś Wam mówiłam, że tu wychodzi jakby jakaś nowa odnóżka. Że zaczął wychodzić nowy listek, nowa odnóżka, no i z tego listka wyszedł następny listek, więc no nie wygląda jakoś na bardzo niezadowoloną z tego względu, że musiała zmienić miejsce. Więc monstera, twarda roślina, wygląda fajnie, zdrowo, oprócz tego i tego. No ale to ja już kiedyś wspominałam, że ona po prostu mi spadła. No nie mi, ale nieważne, no wypadła, <laughs> spadła i ogólnie muszę ją przesadzić na wiosnę. Dostanie palik, może nie będzie wtedy taka rozłożysta, tylko bardziej kompaktowa i będzie rosła w górę fajnie. Teraz jesteśmy przy Sansevierii. Sansevieria troszeczkę podrosła, no trochę się zmieniła. Wydaje mi się, że jej jest tu całkiem dobrze. Ona popołudniami ma tu takie fajne, bezpośrednie słoneczko, więc troszeczkę ma szansę się powygrzewać w promieniach słońca. Ten listek, który się jakiś czas temu no, takim był małym kikutkiem, troszeczkę potem większy, no to teraz już jest taki całkiem fajny i chyba prawie przerósł swoją mamusię, więc robi się coraz wyższy i wygląda bardzo ładnie. Jeszcze nie jest ciemnozielony, więc wydaje mi się, że może jeszcze troszeczkę podrośnie. Natomiast w tym miejscu stoi moje syngonium i to jest najzwyklejsza z roślicha, ale ona wygląda pięknie. Jest doświetlana z tego względu, że stoi w tym rogu, no więc troszeczkę więcej światła też potrzebuje chwilowo. Normalnie bym jej nie doświetlała, ale jak ja wychodzę wcześniej rano do pracy, to po prostu zapalam tą <laughs> lampkę ze względu na mojego psa, który troszeczkę jest taki zwariowany i być może boi się ciemności, a lubi sobie pospać tu na kanapie, więc syngonium też <laughs> ma szansę na lepszy rozwój. No i ten rozwój, jak widać, jest cały czas w toku. Dla niej chyba nie ma zimy. Tam wychodzą cały czas nowe listki.
No, tu jest nowy listek. O, tu coś nowego wychodzi. No, cały czas rośnie, fajnie wygląda. Naprawdę cieszy oko. Taka zwykła, przeciętna, dostępna w każdym prawie sklepie ogrodniczym, a jaka ładna. Tu jakieś tam straty są. Ususzyła jakieś listki stare, więc ja się tym nie przejmuję. Po prostu któregoś dnia muszę usiąść, przysiąść, pousuwać te liście stare. Wydaje mi się, że tego też będzie zarzucać. O, tutaj się coś dzieje. Sprawdzałam ostatnio, czy coś po niej nie chodzi. Nie, nic nie chodzi, ale mimo wszystko ten liść tak wygląda nieciekawie, bo tutaj od środka jakby był żółty. Sprawdzałam, czy nie ma jakiegoś przędziorka, wciornastka, czy czegokolwiek, ale nic tam nie widzę, więc no, trzeba będzie go też chyba usunąć od razu, bo nie wygląda za dobrze. Tutaj obok stoi raphidophora tetrasperma, no i z nią mam takie problemy. Ona jednak chyba nie za bardzo u mnie w tym podłożu, w tym miejscu i no i w ogóle ostatnio wypadła i wydaje mi się, że muszę ją jeszcze raz ukorzenić. No nie idzie nam razem, nie idzie, zdecydowanie nie. Za to obok stoi aglaonema. Tutaj też jakaś mała strata w listku, ale tu już widać nowy czubek, <laughs> nowy listek wychodzący, więc myślę, że jeszcze z tydzień, dwa i będę miała nowy listek. No kolor jest jej piękny, no piękny, ten róż jest niesamowity i ogólnie Wam powiem, że aglaonemy bardzo mi się podobają i myślę, że to nie jest jedyna aglaonema, którą mam. Mam jeszcze jedną, ale wydaje mi się, że jeszcze na czasie jakąś dokupię. Dajcie znać, czy Wam też się tak podobają aglaonemy. Tutaj stoi epipremnum amplisimum, no i ono jest na etapie rozwijania nowego listka. Więc <laughs> no nie jest jakoś spektakularnie wielkie, ale rośnie pomalutku, pomalutku w swoim tempie. Myślę, że za jakiś czas zmienię jej miejsce, chociaż ona ma tutaj światło od tej lampki, więc też nie ma jakiejś tragedii. No i tutaj jest misa z moimi aloesami. One wyglądają bardzo ładnie, bardzo zdrowo, zielono, kolorowo. Jakiś czas temu wspominałam, że muszę pousuwać ten piasek z nich, te kamyki. No i oczywiście nie zrobiłam tego, no jak to ja, nie? Cała ja. Natomiast wspominałam jakiś czas temu, że w monsterze muszę uciąć te mniejsze łodyżki i w końcu to zrobiłam. Co prawda w zeszłym tygodniu, ale udało mi się, zebrałam, poprzycinałam ją. Te zmiany się w ogóle nie posunęły. Tutaj też, o, jakieś delikatne zarzucenie. Więc ja myślę, że zacznę ją troszeczkę podlewać częściej wodą z biohumusem, że to dla niej, że lepiej na nią to podziała, że lepiej jej to zrobi. Mi się wydaje, że jej troszeczkę brakuje chyba składników odżywczych. Mimo tej zimy ona sobie tu całkiem nieźle daje radę. Ogólnie Wam powiem, że te pędy, które tu miała, one już się tak wydłużyły prawie do końca, no, do tej wysokości szafki, więc jakieś 30 cm będzie, jak nie lepiej.
No i mamy Scindapsusa Trebi. <laughs> On w ogóle jakby nie czuł zimy. Podlewałam wszystkie tutaj te rośliny tydzień temu i patrzcie, jemu coś tutaj rośnie, cały czas rośnie i jemu w ogóle nie przeszkadza. Ogólnie widać, że nie potrzebuje wody, bo te listki są teraz takie fajne, wyprostowane. A pokazywałam na którymś właśnie z filmów, że są zwinięte i po podlaniu one się prostują. Właśnie to jest wtedy dla mnie ten sygnał, że to moje Trebi potrzebuje wody. Półeczka niżej stoi sobie miks epipremnowy. Tam z tyłu jest też w nim Brazil. O, tutaj go widać. No i ten Brazil całkiem fajnie wygląda. On tam się ogólnie zaczął tak z tyłu zagęszczać, mimo że nie ma jakiegoś dużego dostępu do światła. Chyba mu się tam spodobało, <laughs> bo zaczął naprawdę się fajnie zagęszczać. Tutaj jest zwykłe epipremnum Golden Pothos, chyba, tak? Złociste, właśnie, złociste, które czasami nabiera fajnych wybarwień, czasami mniejszych wybarwień, ale dosyć już się zaczęło tak skręcać, zakręcać. Nie wiem, może na wiosnę je utnę, poprzycinam i zrobię sobie tylko ze złocistego. No, przemyślę sprawę. Neon ma się cudownie, te jego pędy tam z tyłu ma taki fajny, o, ten pęd poszedł do tyłu totalnie, ale zrobił się fajny, długi pęd. Nie będę go tak tam szarpać, bo powiecie, że szarpię znowu rośliny. <laughs> No dobra, obok stoi variegata, ceropegia variegata i ona wygląda wciąż bosko, fajnie, pięknie i ja się nią będę chyba już cały czas zachwycać. Oj, dobra. Tutaj ogólnie się troszeczkę powiększyła, zrobiła się troszeczkę dłuższa i te liście w środku są takie wielkie, piękne i ogromne. No, zwisa dosyć już nisko, tak, bardzo nisko bym nawet powiedziała. Te listki robią się coraz fajne, większe jeszcze chyba niż były, tak mi się wydaje. Więc jest bardzo fajna. Myślę, że na wiosnę ją znowu troszeczkę przytnę i będę sobie znowu zagęszczać. Tutaj również mamy epipremna. No i to chyba moje ulubione epipremna. Patrzcie na to, jak to się tu rozwinęło. Idzie w ogóle znowu nowy liść. No może nie rośnie super szybko, ale te liście za to wynagradzają wszystkie. Wszystko, nie wszystkie. To jest Happy Leaf pomieszany ze Snow Queenem i nie powiem Wam, które to Happy Leaf, które to Snow Queen, to już się tu tak pomieszało, że ja za każdym razem powtarzam, że ja już nie jestem w stanie tego odróżnić, ale wygląda to niesamowicie, już Wam pokazuję kawałek z daleka. No, a ta piękna, pusta tutaj doniczka to jest moja ceropegia, <laughs> ceropegia, mój starzec, który po prostu zamarł, umarł i kaplica. No nie ma go już chyba ze mną. Tutaj jakiś kawałek jest, ale próbowałam wszystkiego przysypać ziemią, przyszpilić, no i on nie chciał ze mną współpracować, nie chciał, koniec, kropka. No trudno, jak nie chciał, to nie chciał. Przesuwam krzesło.
Dobra. Tutaj natomiast stoi moja sansevieria i wydaje mi się, że ona podrosła do ostatniego filmu, że znowu <laughs> jest troszeczkę dłuższa. Jeszcze trochę i będzie dotykać tej półki. Oczywiście nie wszystkie liście są tak długie, ale ona sobie tu fajnie radzi, jej jest tu dobrze. Ma tu słoneczko czasami, więc ma się fajnie i nieźle. Natomiast ten Senecio. Ten Senecio to jest bodajże odmiana Aquarius. No on sobie tu tak, no nie wiem, te dolne listki zrobiły się jakieś takie dziwne. Mi się wydawało, że może coś tam jakiś tam, coś po niej chodzi, więc pryskałam tak dla pewności, żeby się upewnić, że na pewno jest ok. No nie wiem. Chociaż tutaj nowego coś wyszło, więc może tu też z boku coś odbije. Zobaczymy, jak to będzie. Tu z tyłu rośnie sobie haworsja i to jest jedyna haworsja, która mi z tego gatunku została. Mój syn jeszcze miał taką fajną, większą, ale no niestety zamarła tamta. Tak, obraziła się i zamarła, coś poszło nie tak. Tutaj jest patyczak, <laughs> no i ten patyczak jest też niesamowity. No on tu wypuszcza te śmieszne listki, one bardzo cieszą. Bardzo, bardzo cieszą. No i fajnie wyglądają. On ogólnie jest taki gęsty, gruby i tych patyków tutaj wychodzi mu coraz więcej i każdy idzie w inną stronę i w ogóle rozrasta się on w bok, wszerz, wzdłuż i w ogóle we wszystkie kierunki możliwe. Tutaj jest eszeweriowy miks. O! Dawno tak nie zaglądałam za bardzo i tu coś nowego ruszyło. Znaczy ruszyło, zaczęła troszeczkę rosnąć. Bardzo ładnie to wygląda. Tu ten kawałek, on się tak fajnie wydłużył, już prawie wypada z tej doniczki. Z tyłu też jest taka bardzo ładna. Chyba jedna ze starszych, najstarszych eszewerii tutaj mam. Ona ma takie delikatne różowe przebarwienia na listkach. Bardzo fajnie wygląda. Tutaj jest też aloes i ponownie właśnie Senecio Aquarius. <laughs> W tym kącie stoi ficus belize. No nie można tego nazwać kątem, bo on stoi dosłownie przy oknie, bardzo blisko okna. No i ja wciąż czekam, aż ten liść się rozwinie. On jakby troszeczkę większy jest, ale czy on kiedyś w końcu mi się rozwinie, no to nie mam bladego pojęcia. <laughs> To jest bardzo ładna roślina, ale też, no nie powiem, żeby mi się ciężko było z nią dogadać, bo widać po tej łodyżce tutaj, że ona rośnie, ale idzie w łodygę, a nie w liście nowe, więc no nie wiem, nie przestawiam jej, nie przekręcam praktycznie, tylko podlewam i czekam, aż coś się w końcu zadzieje i ruszy, ale może z wiosną, może z wiosną, zobaczymy. No dobra, no to teraz idziemy w parapet. Na parapecie są orchidee. Ta nie, Ta nie chce kwitnąć w tym roku, o dziwo, dziwne, bo zazwyczaj mi kwitną, ale ta już ma dosyć sporą tą łodyżkę z pączkami, więc myślę, że za jakiś czas zakwitnie. Za jakiś czas. U mnie tak dopiero pod koniec lutego kwitną. Ale za to tutaj jest grudnik. No, grudnik już przekwit, ma nowe pączki. Oczywiście miał wcześniej jeszcze więcej pączków, ale któregoś dnia dosyć mocno wietrzyłam, no i niestety przechodziłam mu te pączki i on je zgubił, ale to nic, wyrosły mu następne. On nawet u mnie potrafi kwitnąć do kwietnia, więc będę czekać na nowe kwiatki. Tutaj mamy difenbachię reflector i ona się zastanawia wciąż, czy wypuścić tego liścia, czy nie. No słuchajcie, warunki ma całkiem nieźle. Teraz tutaj będzie miała nawet takie bezpośrednie słońce, więc może czasami się też powygrzewać, mimo że za oknem no dziś nie jest za fajnie. No i cały czas czekam, aż wypuści tego liścia. Ona w sumie też nie była jakoś bardzo ukorzeniona, tylko odcięta od rośliny matecznej z jakimiś korzeniami, więc może też być, że ona idzie w korzenie, bo doniczkę też ma dosyć sporą. Tu jest moja ludisia discolor i ta część się ukorzeniła. Nawet jakbym tak delikatnie próbowała wyciągnąć, to czuć, że ona się trzyma. Natomiast te dwa kawałki, które tu były, poszły w tym tygodniu do spagnum i stoją w witrynce w spagnum. Czekam, aż się ukorzenią, bo niestety nie chciały się ukorzenić same w ziemi, tak jak te. Musiałam, no wypadały co chwilę, więc już je wyjęłam i mówię, dobra, idziecie do spagnum, zobaczymy, jak tam będzie Wam. Tutaj jest kolejna sansevieria i to jest sansevieria odmiana Starfish. No i no ona nie chce jakoś teraz rosnąć. Może też przez to, że ja zbyt rzadko ją podlewam. Ona stoi tam pod spodem na keramzycie, żeby stała troszeczkę wyżej i było jej lepiej. Tutaj mamy hotentota, krasulę, tak? I słuchajcie, ona miała wypadek jakiś czas temu. Widzicie te kawałeczki tutaj? O, ten, ten i tamten. No, ktoś ją delikatnie trącił i ona wypadła, no i poułamywały jej się te końcówki, ale widać, że na dobre jej to wyszło, bo miejscami właśnie tu, gdzie się ułamały jej końcówki, patrzcie, wychodzą dwie, tu wychodzi kolejna odnóżka, więc jakoś bardzo jej to nie zaszkodziło. Teraz, żeby nie było głupio, nie? Może powinnam podziękować, że mi wypadła z tej doniczki. <laughs> Na szczęście nic, ona nie wypadła z doniczki, spadła razem z doniczką i tylko jej się kawałeczki, o, tu też widać, że idą dwa kawałki, więc trochę strat było, straty są tutaj w doniczce, jeszcze u mojego syna w innej doniczce też tam są, więc już coś tam się zaczyna ukorzeniać, więc może nawet będzie coś nowego tu z tego kawałka rosło.
Tutaj stoi też Asciampseros, no to jest ta doniczka, którą ja rozmnożyłam i właśnie na latem ją ucięłam. No niestety ona traci wybarwienie, ona czeka zdecydowanie na lato, aż będzie mogła sobie iść na balkon, gdzie jest jej tam zdecydowanie lepiej niż tutaj w domu. No taka roślina, niestety ona potrzebuje bardzo, bardzo dużo słońca. Tutaj jest Sansevieria Star Canary, no i mimo tego, że naprawdę czasem bywa tak, że ma bardzo dużo słońca tutaj, traci ten kolor i robi się w ogóle taka wysoka, choć ja ją bardzo mało podlewam właśnie, żeby nie rosła mi w górę, tylko tak fajnie rozłożyście na boki, no ale ona ma inny plan, więc muszę się do tego planu jej dostosować. Myślę, że latem wyląduje ponownie na balkonie. Będę ją przyzwyczajać pomału właśnie, żeby się werandowała. Tutaj stoi z tyłu Ceropegia linearis. Kiedyś dostałam właśnie od kolegi szczepkę i ta szczepka się fajnie już przyjęła i ona jest coraz wyższa, już wychyla się z doniczki, jakaś inna część. I na wiosnę będę ją na pewno przykracać, żeby miała właśnie gęstszą roślinę. Tak, tam z tyłu jest właśnie suszarka z moim praniem, bardzo ładnie <laughs> wygląda. Tutaj jest dziecko z tej Sansevierii Starfish, tak, tu jest jej maluch. No ten maluch też za bardzo nie rośnie. Ogólnie Wam powiem, że te wszystkie Sansevierie Starfish stanęły w rozwoju i nic się z nimi nie dzieje. Tu jest również Echeveria Agnes i znowu Asciampseros. Wydaje mi się, że to się tak wymawia, albo Ashe, no jakoś tak w tym, coś w tym stylu. No i ta Echeveria, myślę, że ja ją wysadzę stąd na wiosnę i ona dostanie jakieś osobne miejsce, żeby miała się lepiej. Tutaj jest dziecko mojego aloesa, którego jakiś czas temu kupiłam. On jest razem z tamtymi trzema, tu jest właśnie jego odnóżka. No i ten Wam powiem, że wydaje mi się, że troszeczkę przybrał, że jest troszeczkę większy. Bardzo ładnie się prezentuje. Wydaje mi się, że to jest Joe Creamer, jakoś tak się nazywa. Tu mieszka ostatni kamień. To jest jedyny kamień, żywy kamień, który przetrwał. Będę musiała się kiedyś naprawdę zebrać i albo go wysadzić, albo coś. Wydaje mi się, że już w poprzednim filmie tak mówiłam, będę się powtarzać, no co zrobić. Tutaj jest sedum burrito. No i te kuleczki tak przybrały na wzroście. Przybrały, mimo że jest zima, one troszeczkę przybrały, są troszeczkę większe, więc wystarczy jej dać czas. Te wszystkie malutkie koraliki, co tam widać, to właśnie są z tych listków. No, powschodziło coś, więc jest spoko, fajnie. Tu jest mój piękny aloes Christmas Carol. Tak, Christmas Carol. No, się ładnie prezentuje. Co prawda nie rośnie, ale ładnie wciąż wygląda. Nie zamarł. Chociaż Wam powiem, że ten kawałek tak jakby nabrał jeszcze fajniejszego koloru. No, wygląda ładnie. Niestety jakoś nie rośnie, nie rośnie. Może też dobrze, ale ogólnie on ma taki fajny pokrój, taki spadzisty. Bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się wciąż podoba.
Tutaj jest moja peperomia. No peperomia ma coraz dłuższe te listki, ale Wam powiem, że coś się ostatnio w niej działo, że zaczęła zarzucać te listki i chyba będę musiała kiedyś wziąć pensetkę i pousuwać te wszystkie, które jej opadły, bo dosyć sporo ich opadło, nawet tutaj widać, jak dużo właśnie ich leży w doniczce. No, nie wygląda to dobrze, ale co zrobić? Na razie nie będę reagować, jest jak jest. No te włoski ma dosyć już długie i już zaczynają jej zwisać w dół. Tu stoi mój pieniążek. No i pieniążek postanowił, że będzie zrzucał liście. Patrzcie, jaki żółty, nieciekawy. Tu jest kolejny, nieciekawy. Ten też już nie wygląda za dobrze. Tu widać, że coś idzie ze środka, że coś się tam dzieje, ale Wam powiem, że on więcej liści zrzuca niż rozwija. Że ja już te liście widziałam chyba z miesiąc temu i on dalej jest na takim samym etapie wzrostu, więc no nie wiem. Ogólnie ja nie jestem fanem tych doniczek. Nie wiem czemu, jakoś powiem Wam, że one fajnie trzymają wilgoć, ale łatwo też jest w nich przesuszyć roślinę. No trudno. A tutaj jest moja trzykrotka nanouk. No i ta trzykrotka nie rozwinęła się jakoś super dużo. O Jezus, już myślałam, że mi spadnie z doniczką. Słuchajcie, mały zawał serca. <laughs> Więc ona ma się ładnie. Nie to samo co trzykrotka tricolor. Nie gubi liści. Te zmiany były już wcześniej. Jakoś się nie powiększyły zbytnio, więc nic z nimi nie robię. Tutaj cały czas widać, że te nowe przyrosty, które już poprzednim razem były, troszeczkę rosną. Nie rosną tak szybko jak poprzednio. Nie urosły zbyt dużo od poprzedniego filmu, ale jednak, patrzcie, no ona wygląda bardzo ładnie, bardzo ładnie. Więc myślę, że nanouk z tego względu, że właśnie te łodyżki są grubsze, jest łatwiejsza do utrzymania niż ta trzykrotka tutaj, czyli tricolor wężykowata. Ją widzieliście na którymś z filmów, właśnie jak ją przycinałam. No i ona teraz prezentuje się tak. Tam coś, no niektóre sadzonki pogniły. Ja też dosyć dużo ich tam wsadziłam, więc to też się nie ma co dziwić. Ale jakoś się trzyma. Myślę, żeby ją jakoś tak trochę te rośliny poprzesuwać, bo o, może teraz będzie miała troszeczkę więcej światła. <laughs> Bo ją tak wcisnęłam w kąt, mówię, niech stoi, jak stoi, to stoi, niech stoi, zobaczymy, czy się przyjmie, czy nie. Ja mam ją w planie wysadzić latem na balkon. Jeśli ona się przyjmie, to po prostu ją podzielę na mniejsze sadzonki i dosadzę do jakiejś balkonowej kompozycji. Na samym końcu stoi orchidea i to jest właśnie to, kiedyś mówiłam, że ja ucinam te stare pędy kwiatowe tylko do tego momentu, w którym on jest suchy i martwy, bo być może, o, widzicie, to jest jej stary pęd z zeszłego roku i ona na tym pędzie postanowiła, że wypuści kwiat, więc Dobrze jest nie ucinać całego tego pędu, tylko patrzeć, do którego miejsca jest suche i wyciąć to, co jest naprawdę bardzo brzydkie i suche. Jeśli usech cały, no to wiadomo, trzeba go usunąć, ale jeśli nie zasech cały, to warto jest właśnie uciąć tylko ten suchy kawałek i zostawić ją, bo być może wypuści nam nowe kwiaty. Tu jest kolejne oczko, ale z tego oczka nie zapowiada się, żeby wypuściła coś, ale za to to jak najbardziej. No i oczywiście ona ma nowy pęd kwiatowy, więc będzie w dwóch miejscach, będą w dwóch miejscach kwiaty. No dobra, słuchajcie, to ja kończę w tej części. Uuu, jaka szyba brudna. <laughs> No nic, jest zima, nie będę teraz wychodzić, bo nawet dzisiaj mamy chyba -3, więc nie będę szaleć i myć okien, nie dajmy się też zwariować. Więc ja się będę z Wami żegnać i zapraszam Was do następnej części, która się ukaże za jakiś czas moich roślin z tego pokoju, do takiej zimowej aktualizacji. Do zobaczenia, pa!